Feeling so excited, it's the best thing that I've ever found. Feeling suicidal, there's not a chance I'll be coming around. I'll take a shot, but I thought that you didn't really have
Tak jak Wam obiecaliśmy, w tym odcinku omówimy filmy krótkometrażowe.
Bo obietnic należy dotrzymywać, czyli pacta sunt servanda, czy jakoś tak, semper fidelis panta rhei. Nienawidziliśmy się bardzo, kiedy wybieraliśmy te filmy.
Tak.
Pałaliśmy do siebie olbrzymią niechęcią, bo ja chciałem swoje, Zuzia chciała swoje, ale
Ale udało nam się dojść do kompromisu i porozumienia i wybraliśmy dla Was sześć propozycji, trzy nasze krajowe, rodzime produkcje, <laughs> nie kradzione,
nie kradzione i zagraniczne, które naprawdę dają radę. Rozpiętość jest spora, od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego nawet roku do...
do czasów współczesnych.
Więc zobaczcie, co wam przygotowaliśmy dzisiaj. Pyk.
Władza uderza do głowy nie tylko w ławach sejmowych i na wiecach wyborczych. Krzysztof Kieślowski swoim filmem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku udowadnia, że zakładowy wartownik też może zostać dyktatorem w swoim mikrośrodowisku.
To stadium przypadku przesiąkniętego wręcz systemowym rygorem portiera, który nie ma żadnych emocji do drugiego człowieka, jest pozbawiony zupełnej empatii. W jego hierarchii wartości najważniejsze są wytyczne, regulamin i odpowiedzialne w jego mniemaniu stanowisko.
Reżyser wskazuje radykalną mentalność homo sovieticus, podporządkowanego, sformatowanego, który nie ma w zwyczaju kontestowania socrealizmu.
Co więcej, zdawał sobie sprawę z potencjalnego odbioru dokumentu, więc dla bezpieczeństwa głównego bohatera nie zgodził się na emisję filmu w telewizji.
Siedemnastominutowe dzieło o portierze, który czerpie satysfakcję z poniżania i publicznych egzekucji, zapisuje się w naszej pamięci na trwałe. Fascynuje i przeraża jednocześnie.
Pierwszy polski Oscar został zdobyty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w kategorii krótkometrażowy film animowany przez Zbigniewa Rybczyńskiego za dzieło pod tytułem Tango. Jeden pusty pokój w ciągu ośmiu minut zapełnia się aż dwudziestoma sześcioma postaciami wykonującymi w kółko tę samą czynność i nigdy nie wchodzącymi sobie w drogę. Pierwszy pojawia się chłopiec z piłką, następnie pojawia się karmiąca matka, dalej mamy do czynienia...
Może nie wymieniajmy wszystkich. Zbig...
dwudziestu pięciu chociaż?
Wystarczy.
Dobra, ci będzie.
<laughs> Zbigniew Rybczyński nazywany jest przez polską krytykę filmową jako nasz własny Méliès. Jak pisze Marcin Giżycki, należy on do linii potomków Mélièsa, filmowych rękodzielników łączących w sobie niezwykłą wyobraźnię plastyczną z predyspozycjami wynalazczymi, konstrukcyjnymi i benedyktyńską cierpliwością.
Tango to film eksperymentalny, w którym życie przedstawione jest jako samonapędzająca się maszyna dobrze naoliwiona ze zdolnością do ciągłej zmiany.
Co ciekawe, film powstał w czasach, kiedy o zastosowaniu green screenów czy blue boxów jeszcze mało kto słyszał. To dlatego, aby stworzyć ten obraz, ręcznie namalowano szesnaście tysięcy masek.
Niektórzy mogą uważać, że produkcja jest o niczym, a autor po prostu bawi się przestrzenią i postaciami. Jest to oczywiście imponujące.
Jednak ja nie ograniczałabym się do tego. Całym clou filmu jest odnalezienie klucza do powiązań między bohaterami. Co nim jest? No to już musicie odnaleźć sami.
Na podstawie opowiadania pochodzącego ze słynnych sklepów cynamonowych Brunona Schulza powstał jeden z najbardziej niesamowitych filmów krótkometrażowych, jakie widziałam w życiu.
Ulica Krokodyli z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Zdecydowanie można powiedzieć to bez żadnych wątpliwości, to arcydzieło przez duże A. A sama animacja została stworzona w technologii stop motion. Jedno splunięcie sprawia, że do życia budzi się świat pełen zanimizowanych maszyn z klimatem, który pozostaje w nas na długo po projekcji.
Stylistyka oferowana nam przez brytyjskich bliźniaków na zachodzie nazywana jest A Beautiful Nightmare, czyli pięknym koszmarem. Mroczna rzeczywistość podkreślona przez enigmatyczne kukiełki oraz muzykę Lecha Jankowskiego, która przyprawia o gęsią skórkę, również Artura, wciągnie każdego amatora form plastycznych i turpizmu.
Ja mam do tej pory gęsią, no. Tak jak w przypadku prozy Brunona Schulza, tak jest również z dziełem braci Quay, że jest trudne do zinterpretowania i należy naprawdę wytężyć szare komórki i wyobraźnię.
Terry Gilliam, twórca animacji do Monty Pythona oraz reżyser między innymi dwunastu małp czy Las Vegas Parano, umieścił ten obraz na swojej prywatnej liście dziesięciu najlepszych animacji. Jeżeli nie wierzycie nam, to może uwierzycie jemu.
Uwierzcie mu.
I nam. <laughs> Nazwisko tego pana dla fanów gier komputerowych nie jest żadną tajemnicą. Zanim stworzył trailery do Wiedźmina, prezentację Igrzysk w Soczi dla B B C czy animowaną historię Polski,
Bagiński podjął się przełożenia na animację opowiadania Jacka Dukaja i nie da się ukryć, że zamknął w siedmiu minutach opowieść o pielgrzymie, który przemierza majestatyczną i nieprzejednaną katedrę.
wędrowiec mierzy się z wypełniającym ją mrokiem, ale dopiero obecność światła słonecznego w murach budowli wskaże, z jaką siłą igra bohater filmu.
To prawdziwy tygiel interpretacyjny. Jak mamy traktować pielgrzyma, co on reprezentuje, co reprezentują również wnętrza konstrukcji, czym jest katedra i jak traktować korzenie wypełzające zupełnie zewsząd. Pytań jest naprawdę mnóstwo. Refleksję nad obrazem napędza korespondująca muzyka Adama Rosiaka.
Praca nad dziełem pochłonęła Bagińskiemu trzy lata. Projekt jest na tyle autorski, że przy tworzeniu animacji komputerowej nie korzystał z niczyjej pomocy. Wytrwałość przyniosła nominację do Oscara za najlepszy film krótkometrażowy w dwa tysiące trzecim roku.
Wchodzimy w klimat science fiction za sprawą krótkometrażówki Neila Blomkampa. Była ona próbą generalną przed stworzeniem kilka lat później słynnego Dystryktu dziewięć.
Akcja dzieje się w Johannesburgu, w północno-wschodniej części R P A. Chociaż jest to czysta fikcja stworzona przez autora, to oglądając ją czujemy się, jakbyśmy oglądali film dokumentalny. Historia opowiada o przybyszach z kosmosu.
Którzy mimo rozwiniętej technologii nie mogą wrócić na swoją planetę. Mieszkańcy Johannesburga w takiej sytuacji muszą po prostu nauczyć się z nimi koegzystować, co nie jest łatwym zadaniem.
Reżyser pokazuje ludzi od ich najgorszej, pazernej strony. Nie witają oni gości z kosmosu chlebem i solą, ale zamykają ich w gettach, gdzie nie ma nawet minimalnych warunków do życia. Neil Blomkamp z brutalną szczerością obnaża prawdę o ludziach.
Jeśli zrobimy eksperyment myślowy i potraktujemy ów kosmitów metaforycznie, dostaniemy obraz rzeczywisty świata.
Spike Jonze, Love Story o robotach i rosyjska wódka w roli sponsora filmu. Z takiej kombinacji mogła powstać albo poruszająca miłosna historia, albo kac. Jakkolwiek banalnie by to nie brzmiało, to produkcja science fiction o poświęceniu w imię miłości.
Od początku towarzyszymy robotowi przemierzającemu miasto, w którym ludzie koegzystują z cyborgami.
Reżyser takich dzieł jak Ona i Być jak John Malkovich wyraźnie zaznaczył różnice klasowe między człowiekiem i androidem. W jego koncepcji to członkowie społeczeństwa drugiego sortu posiadający mniej praw.
Z wyrazem twarzy wskazującym na wieczne rozczarowanie Sheldon tuła się środkami komunikacji miejskiej, zastanawiając się, jak wyglądałoby jego życie, gdyby był człowiekiem.
Wszystko zmienia kobieta cyborg, która ma za nic konwenanse i niższość wobec ludzi. Zabiera go w drogę pełną subtelności i szaleństwa, która zweryfikuje znaczenie słowa oddanie.
Krótki metraż dla tej produkcji to optymalny format. Przełożenie na dłuższą formę tej historii mogłoby doprowadzić do znużenia i poczucia dłużyzny.
Tutaj mamy trzydzieści minut materiału, w którym reżyser pogodził interesującą futurystyczną ideę z montażem godnym rockowych teledysków i niemal bajkowym morałem.
Chociaż filmów krótkometrażowych, które są warte obejrzenia, jest zdecydowanie więcej, to przygotowaliśmy dla Was dzisiaj te sześć i to już koniec dzisiejszego odcinka.
I wszystkie możecie zobaczyć, zerkając na udostępnione przez nas w opisie linki. W następnym odcinku trochę nawiążemy do tego, co widzieliście na końcu, czyli I'm Here, bo będą romansidła, niekoniecznie z robotami w rolach głównych, ale każdy znajdzie coś dla siebie, będą pościelówy, będą subtelne, delikatne historie, od sasa do lasa.
Ach, och.
A poza tym zobaczcie jeszcze bloopersy, które dla was przygotowaliśmy, czyli wszystko to, co było tragiczne, beznadziejne, a zerkniecie, bo lubicie takie rzeczy. Do zobaczenia. Wąchaj jeszcze raz dla, dla widzów.
Wąchaj moje buty. <laughs> Kalosz?
Czekaj, będzie wymiana. Dobra, koniec. To był żart sytuacyjny. Jedziemy dalej.
Tak, kalosze, wszystko na miejscu.
Jadymy.
Są.
Są.
To co, rozpiąć, tak? Będziemy mieć większą oglądalność?
No ja mam. Kurwa. Nie, bo zrobiłem tak i pomyślałem, że, że jakieś kazanie tu uprawiam.
<laughs> A, bo ja, bo, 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 bo.
Bo się o język.
Jesteś jak pies w łeb, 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 łeb. Widzieliście psa w łeb, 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 łeb?
Ue, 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 ue.
Nie.
To później wam włączę.
Się dzieło małżeństwa Krause. Co można powiedzieć na wstępie, to to, że różni się znacznie od poprzednich produkcji małżeństwa Krauzów, Krause, Krauz, Krauzuku.
Ej, dobra, ja wyjdę.
O Boże, Bożenko.
Dokładnie.
No.
Ej, moglibyście puścić a propos kawałek ten, ale a propos cyganów, dobra.
Nic tak nie boli jak zdrada. No chyba, że z cyganem.
Podprogowo figofagot gdzieś tam.
Jedziemy.
A teraz historia o kolesiu, któremu przy... <laughs> Kolesiu?
Koleś, ej stary, ale poleciałeś.
<laughs> Przepraszam. Bo nie wiem, jak to w sumie być smutna.
Tak? Czy co?
No nie wiem, jak uważasz.
No to nagramy kilka razy, dobra, powiedz coś, że tam płakała, że cię wzruszył do łez, a ja powiem, że był poruszony, dobra, no.
Dobra, jedziemy.
Ja, ten film mnie naprawdę <laughs> wzruszył.
No a do kogo ty mówisz?
Do kamery, myślałam, że do ciebie mam mówić.
Nie wiem.
Do kogo ja mam?
Mów do kogo chcesz. Najlepiej jakbyś miała rozbieżnego zeza.
Nie, no patrz w kamerę.
Że dziś rozmawiamy o...
Dramatach psychologicznych. Ja się bardzo cieszę.
Też lubię uczesać.
<laughs> Się bardzo czeszę.
W niektórych miejscach. W Bułhakowie zakochałem się w liceum.
Teraz na fajkę karną pójdziesz.
Na, na studiach zmieniłem płeć. Teraz jestem mężczyzną z grubym głosem.
Gender.
Gender surrender, kurde. Dobra, jedziemy.
W Bułhakowie zako...
Nie miałeś kolegów?
Dobra. Nie. <laughs> Nikt mnie nie lubił. Nikt mnie nie lubi.
Dobra. <laughs> Jak on się nazywa?
Nie mów tego nazwiska. Nawet go na ofie nie potrafiłeś przeczytać. Teraz próbujesz <laughs> na żywca lecieć. Almarik?
Prawie mi się udało.
Amal, Amalrik.
Amarik.
A teraz.
O, siad, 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 siad.
Pomimo... To jest strasznie trudne słowo.
Nieprawda.
Jak zobaczysz tą minę Zuzi, jaką zrobiła do tej lampy.
Wskakujemy we współczesną kinematografię, ale nadal w biało-czarnych barwach. Ale mi k***a zmienił głos.
No, co słyszałam?
Czułaś to? Eee, wyszedł ze mnie szatan!
Ale nadal.
Eee, Behemoth.
Spotykają oni młodego chłopa. <laughs> Chłopa. Chłopaka.
Chłopie.
Chłopie.
O nie, hopie.
Chłopa. Dobra. <clears throat> Spotykają oni młodego chłopaka. <laughs> Przepraszam, ale się chłop przypomniał.
Chłopaka. <laughs>
It feel like Atlanta, it feel like L A, it feel like Miami, it feel like N Y. Summertime shy. I
Now throw your hands up in the sky.